Mój Kraków w Radiu Pogoda.
W naszym studiu gościem dziś jest jedna z bardziej poczytnych krakowskich pisarek literatury kobiecej, Izabella Frączyk. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Pani Izo, kolejną część Kobiet z odzysku mamy na naszym stole Trudne wybory Kobiety z odzysku, część druga, tom drugi w zasadzie. Ja muszę przyznać, że miałam nie lada frajdę czytając i pierwszy tom, i drugi tom, ale od początku, jak ta książka powstawała, kiedy powstała pierwsza część, kiedy druga część?
No to jest w ogóle taka trochę zakręcona historia, ponieważ Kobiety z odzysku to był mój taki, ja się śmiałam, drugi debiut. To była druga książka moja, wydana w roku 2011.
Mhm.
Była to historia zakończona. To ja w ogóle nie myślałam nigdy o jakiejś kontynuacji, o odgrzebywaniu tej historii z powrotem, o odgrzewaniu tych przygód tamtych trzech dziewczyn.
Mhm.
I ta książka nam się fajnie sprzedała. Ja ją w ogóle wydałam sama, własnym sumptem. No ale nakład zaczął się nam kończyć i mój obecny wydawca chciał tą książkę wznowić już pod, że tak powiem, swoją egidą. Ale na targach książki w Krakowie 2 lata temu podeszła do mnie pewna kobieta i dosłownie padła na kolana i powiedziała: Pani Izo, to jest moja ulubiona, najkochańsza na świecie książka. Ja marzę o tym, żeby pani napisała kontynuację. Ja naprawdę panią błagam. I rzeczywiście no, padła na kolana. Ja mówię, no wie pani co, no ale ja nie piszę kontynuacji, ja nie umiem w ogóle, jak mam mieć powieść dłuższą, czy historię dłuższą, dwu-, trzytomową, to ja od początku wiem, że to będzie coś dłuższego.
Mhm.
Tak jak to było w przypadku Stajni w Pieńkach, czy Dylogii Śnieżna Grań. Tymczasem, no tutaj mówię, stary tytuł, w ogóle boję się to czytać, no ale tak chyba zasiała ziarno, bo tak po 2 tygodniach sięgnęłam po ten stary mój egzemplarz, w takiej żółtej okładce. No i zaczęłam to czytać i mówię, kurczę, no fajnie, tak jakbym odwiedziła starych znajomych, ale super, ja nie muszę wymyślać bohaterów, bo przecież ja ich już mam, tylko ja przy okazji mam też kłopot, bo u nich wszystko już jest poukładane, są dziewczyny po tych swoich przygodach wielu już wyprowadzone na prostą, tymczasem trzeba im znowu coś popsuć.
Mhm. Mhm.
No i teraz ja, co tu zrobić, prawda? No troszeczkę mi to czasu zajęło, zanim wymyśliłam, że trzeba kogoś uśmiercić i trochę im życie pokomplikować. <laughs> Także w akcji tak jakby witamy się z nimi ponownie po roku.
Mamy trzy fantastyczne kobiety, Gośkę, Felicję i Zuzkę, które w pierwszej części przeżywają nie lada wakacje w Egipcie i od tego wszystko się w zasadzie zaczęło.
Tak, no od tego się zaczyna, ponieważ pojechały do Egiptu właściwie lizać rany. Tymczasem no, wróciły z tego wyjazdu z zupełnie życiem wywróconym do góry nogami. To każda z nich na swój sposób.
I potem te historie niby się wszystkie zamknęły, a w drugiej części znowu się nam wszystko pootwierało. No i tutaj jak czytamy w krótkich recenzjach, pozwolę sobie zacytować, Izabella Frączyk serwuje swoim bohaterkom kilogramy problemów, a czytelnikowi tony dobrego humoru. Natomiast dodam do tego szczyptę nadziei, że to nie jest nasze ostatnie spotkanie z Zuśką, Gośką i Felicją.
Polecam, pisze Agata Petela, dziennikarka. No właśnie, to jest taka książka, która nie zostawia nam oddechu, to znaczy cały czas coś się dzieje. Jak ja czytałam pierwszą część, bardzo mnie w ta historia wciągnęła i jak już skończyłam, to mi się wydawało, że faktycznie, no cóż, można teraz o tych kobietach jeszcze napisać. Sięgnęłam po drugą część i po prostu umarłam już po kilku stronach. <laughs> Jak pani to zrobiła? Po prostu tam się dzieje na każdej stronie coś i coś i coś. I już nam się wydaje, że już się problemy Zuśki zakończyły. Kolejna strona, trach, kolejny problem. Czy to jest dla pani taka łatwość i to przychodzi tak po prostu jak pstryknięcie palcem, czy trzeba się nieźle nagłówkować?
Nie, no to jest... Ja nie wiem, co będzie na następnej stronie. Nigdy. Ja nie piszę według planu, ja nie mam konspektu, ja nie znam zakończenia, ja nawet tego głównego pnia akcji nie znam. Ja tylko wiem, że spotykam tych bohaterów tu i teraz, tu i teraz się do nich jakby przysysam, no i się dzieje. I się dzieje po prostu z dnia na dzień u każdej z nich jakieś tam kłopoty mniej lub bardziej pokomplikowane historie. No ale to jest, mówię, dla mnie jakby takie spontaniczne. Zupełnie, zupełnie jest bez przemyśleń, bez planu, po prostu to tak idzie, no, tak normalnie.
A szuka pani inspiracji na co dzień w życiu, chodząc, nie wiem, po ulicach Krakowa czy innym mieście? Myśli pani, co by tutaj mogło się teraz wydarzyć, na przykład u Zuśki i pach, przychodzi pomysł? Czy to jest dopiero wtedy, kiedy pani siada do komputera?
Wtedy, kiedy siadam do komputera, no, te inspiracje to ja zbieram całą dobę. No właściwie wszystko może się gdzieś mi do czegoś przydać. Całe życie jestem w pracy.
A kiedy pisze pani coś konkretnego i trzeba jakiejś fachowej wiedzy, to wtedy jest Wikipedia? Czy szuka pani specjalistów od danej branży?
To zależy, na ile głęboko potrzebuję się w daną branżę zagłębić. Jeżeli jest to jakaś drobna rzecz, to wystarczy mi Wikipedia, ale zazwyczaj staram się jednak pytać fachowców. Ostatnio na potrzeby książki, którą aktualnie piszę, musiałam konsultować się z płetwonurkami, którzy pracują przy wydobyciu na przykład wraków samochodowych z wody, czy poszukiwaniu osób żywych lub martwych. Jakie są procedury, jak się to wszystko odbywa. No to akurat było mi potrzebne, ale tu wystarczyła jedna rozmowa i powiedzmy, że to było takie epizodyczne. Natomiast jeżeli ja mam bohaterów, którzy na przykład zarządzają stacją narciarską i cała rodzina mi funkcjonuje na tym tle, to ja naprawdę muszę się porządnie przygotować.
Do jednej z książek nawet zatrudniła się pani na stacji benzynowej.
Tak, ta książka ukaże się kiedy? Na jesieni. Spełniony sen.
A, no proszę. Rozumiem, że ta praca już zakończona, to już za panią.
Tak, to już dawno za mną, ja teraz jestem już w zupełnie innej historii. Ja już mam tak zawsze jedną, dwie książki do przodu napisane, więc mam taki luz wydawniczy, że nie mam deadline'u, że muszę skończyć na jakiś tam termin.
A na ile pomagają pani znajomi z Facebooka, bo widziałam a propos tych zatopionych samochodów, pytanie też na Facebooku się pojawiło.
No tak.
Odpisują na to czytelnicy, czy...
No właśnie stamtąd miałam tego płetwonurka. <laughs> Tak, bardzo, bardzo, bardzo pomaga, bo czasem rzeczywiście potrzeba drobnej, drobnej wiedzy, jakiegoś drobiazgu, który jest akurat barwny i przydatny, Na przykład nie wiedziałam, że jest coś takiego jak podwodny dron, który się wykorzystuje do poszukiwań, ale na przykład wydawało mi się, że w jeziorze ta woda jest jakaś taka przeźroczysta, klarowna.
Okej, czyli Facebook też sobie czasami daje radę.
Mnie się wydawało, że to jest tak jak na rafie koralowej.
Mhm.
Tymczasem w jeziorze jest mętnie, żółto-zielono i paskudnie po prostu tam przy dnie. Jak ja poznaję mojego bohatera, to on jest w komplecie. On jest w komplecie z wyglądem swoim, z urodą, z zainteresowaniami, z miejscem, w którym mieszka i też z zawodem. I teraz jak ja poznam na przykład na mojej drodze stanie księgowa, to nie ma problemu, bo ja wiem, jak funkcjonuje księgowa. Natomiast jak mi stanie bohaterka, która hoduje strusie, no to ja się muszę nauczyć o tych strusiach, po prostu już nie ma wyjścia.
Mhm. Zdarza się czasami tak, że pani coś wymyśla i że tam są nieprawdziwe informacje, czy wszystko jest rzetelnie sprawdzone?
No raczej, jeżeli zagłębiam się w meritum, to jest to rzetelnie sprawdzone. No mówię, do Śnieżnej Grani 2 sezony się przygotowywałam.
Mhm.
No, do Stajni w Pieńkach, no w sumie też 2 lata.
Mhm. I rozumiem, że w Egipcie pani była nie raz, nie dwa.
No 3 chyba.
Mhm.
<laughs>
Tak myślałam, czytając Kobiety z odzysku, że tam pewnie jest też dużo takich doświadczeń, które przeżywa każdy turysta, który się w Egipcie pojawia.
Ale oczywiście te smaczki takie hotelowe, gdzie na przykład wszyscy mówią, że przesadziłam z korowodem, który towarzyszył wizytacji właściciela hotelu.
Mhm.
Tymczasem tak naprawdę było. Ja tą sytuację widziałam na własne oczy. A wszyscy mówią, no już taka bajka, no już przesadziłaś, już w ogóle bez sensu. Ja mówię, ale ja to widziałam.
A poznała pani szejka?
No nie, no nie poznałam, ale widziałam tych snajperów na dachach i całe te wszystkie tamte ich powitania, niepowitania, ta rodzina, ten cały babiniec za nim podążający.
Mm.
Także to było strasznie barwne i fajne. To sprzątanie tego hotelu, to wszystko było.
Mm. A sam Ahmed w postaci jakiegoś innego przystojnego Araba, nie?
Nie, nie, nie było, nie.
Szkoda, a już myślałam, że jakiś znajomy się gdzieś pojawił w hotelu.
Nie, nie, nie. Tutaj takich znajomości nie nawiązywałam, ale pozostawiłam tę przyjemność Zuzce.
No właśnie, Zuśka ma niesamowite przygody. No i mogłoby się wydawać, że to jest naprawdę niemożliwe, jeszcze przy jej temperamencie i przy charakterze, ale jednak książka kończy się taką szczęśliwym, romantycznym zakończeniem. Tak miało być od początku?
Nie, no ja nie cierpię złych zakończeń, także złych zakończeń na pewno u mnie nie będzie. Poza tym znowu sobie zamknęłam drogę, więc już słyszę tutaj prośby zewsząd o kontynuację, o część trzecią, niekoniecznie za 8 lat, <laughs> tak jak tutaj mieliśmy bardzo, bardzo długi odstęp, więc...
Ale zawsze można zrobić o dzieciach Zuśki, Gośki i Feli.
No ale to już takie ciągnięcie na siłę, poza tym ja się bałam dwóch rzeczy. Po pierwsze takiego efektu tego, jak mówię, odgrzewanego kotleta takiego na siłę, bo jest coś takiego jak klątwa drugiej części.
Mhm.
Mamy niejednokrotnie takie coś przy filmach, właśnie przy książkach. Coś się nam fajnie sprzedało, coś się spodobało, więc rzutem na taśmę po prostu dorabiamy kolejny sezon serialu albo kolejną część, czy kolejne odcinki. No i to nie zawsze to dobrze wychodzi. Po prostu.
Ale tutaj się udało, tu mamy sukces drugiej części.
No więc bardzo się cieszę, że się udało i tutaj nie ma czegoś takiego. A druga rzecz, której się obawiałam, to styl. Ponieważ bardzo dużo osób w tej chwili czyta te książki dwie części razem, jedną po drugiej.
Chciałam to napisać tym samym stylem, którym pisałam pierwszą część. Nie ma cudów. Przez 8 lat nie ma siły, że po kilkunastu książkach się jednak mimo wszystko ten warsztat nie zmienił chociaż trochę.
Mhm.
Nawet słownictwo wyewoluowało w jakiś sposób. Styl jakby mówienia bohaterów. To stanowiło dla mnie pewną na początku trudność, ale jak już weszłam w to i z powrotem przypomniałam sobie, jakie te dziewczyny są. Oczywiście najmniejszy problem miałam z Zuzką, bo Zuzka to prawie ja, <laughs> więc tu akurat nic się nie zmieniło.
Mhm.
Ale mój mąż powiedział tak, że dawno nie widział mnie, żebym siedziała z takim bananem uśmiechnięta przed komputerem, jak piszę książkę.
Czyli to była przyjemność duża.
Tak.
Mhm.
Naprawdę sprawiło mi to dużą frajdę. To, tak jak mówię, jakbym odwiedziła starych znajomych.
A ja powiem jeszcze jedno, że wydaje mi się, że jeżeli ktoś sięgnie po drugą część i ją przeczyta, to nie będzie miał problemu, żeby się odnaleźć w tej historii, bo ona może funkcjonować zupełnie też dobrze jako osobna książka.
Oczywiście, że tak, tylko że tak no trochę potem by było słabo się cofnąć do pierwszej.
Tak, natomiast gdyby ktoś pierwszej nie miał i chwyciłby tylko po drugą, to też sobie spokojnie da radę, bo w pierwszym rozdziale jest przypomnienie i streszczenie tego, co się działo w pierwszym tomie.
<laughs> Ale jeżeli... Tak, spokojnie. Mhm.
Drodzy Państwo, taki maleńki przedsmak tego, co czai się w samej książce. Pani Izabela obiecała, że przeczyta fragment. Pani Izo, to słuchamy.
Już, już czytam. Na stacji oczywiście zastały gołe półki. Wokół panował okropny harmider. Wszędzie przypychali się ludzie, dzieciaki wrzeszczały. Zdenerwowani podróżni kupowali co się dało. Kolejka do toalety oplotła pętlą cały budynek. Nic tu po nas. Gośka zawróciła w pół kroku. Lepiej chodźmy do tego sklepu. Szybko odnalazły wąską leśną drogę. Istotnie, całkiem niedaleko znajdowały się zabudowania, a między nimi poszukiwany obiekt. Postkomunistyczny odrapany pawilonik z zakratowanymi oknami ciężko było uznać za delikatesy, ale w tej chwili jawił się on niczym oaza na pustyni. Wewnątrz panował upalny zaduch. Spocone przyjaciółki dopadły lodówki z napojami, niestety była wyłączona. W takim razie tylko wodę. Ciepła kola smakuje jak ziółka z mydlinami. Felicja sięgnęła po zgrzewkę mineralnej i po chwili namysłu dorzuciła czteropak piwa. Chcesz pić takie ciepłe? Gośka wzdrygnęła się z niesmakiem. Nie, poproszę właściciela, żeby nam to wsadził na chwilę do zamrażarki. Chyba nie odmówi. Chytry plan się nie powiódł. Niestety w motelu panowało takie zamieszanie, że na pomoc w schłodzeniu nie było szans. Felicja wróciła do pokoju i weszła do łazienki. Co ty robisz? Gośka zdębiała na widok rozkręcającej klozetowy rezerwuar przyjaciółki. Chłodzę nam piwo. W spłuczce? A gdzie? Masz lepszy pomysł? No nie, ale kto by pomyślał, że szanowna pani mecenas zna takie patenty. Gośka pokręciła głową. W życiu bym na to nie wpadła. Ja też, ale od czego mamy Zuzkę? Roześmiała się Felicja i spuściła wodę, by do zbiornika napłynęła zimniejsza. Budowlańcy mają swoje sposoby. Za kwadrans się schłodzi.
<laughs> Drodzy Państwo, to taki maleńki przedsmak tego, co znajdziemy w samej książce, ale nie też tylko z tego powodu poprosiłam Panią Izę o przeczytanie, bo jest też pewna niespodzianka. Ci, którzy lubią sobie czasem włączyć płytę i posłuchać, będą mieli taką okazję.
Będą mieli taką okazję i to jeszcze przez panią, bo pani jest tutaj sprawczynią zamieszania, bo przez to właśnie nasze czytanie zaczęłam czytać. Nagraliśmy tutaj fragmenty Kobiet z odzysku i Kobiet z odzysku Trudne wybory, tak do posłuchania, jako taką próbkę. No i tak się spodobały w wydawnictwie, że teraz czeka mnie czytanie właśnie Kobiet z odzysku Trudne wybory. Będziemy mieli audiobook.
Kiedy możemy się spodziewać, czy się pojawi?
Mam nadzieję, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pierwszą część Kobiety z odzysku przeczyta lektor, bo ja już niestety czasowo nie dam rady przed wakacjami, a zależy nam na tym, żeby to było na wakacje. Natomiast już w lipcu wrócę z urlopu, na początku lipca wchodzę do studia i nagrywamy.
Czyli to, co teraz Państwo słyszeliście u nas w studiu, będziecie mogli porównać później z oryginałem audiobooka, jak bardzo się to <laughs> będzie różniło, a może się w ogóle nie będzie różniło. Powiem tylko tak, pani Izabela ma w sobie ten pazur, to coś, co sprawia, że słucha się tego dobrze, więc myślę, że audiobook będzie równie ciekawy. Czyli co, na wakacje dla tych, którzy lubią zatopić się z książką pod parasolem, mamy wersję drukowaną książkową, a dla tych, którzy będą daleko jechali w drodze, mogą sobie wrzucić audiobooka w samochodzie.
No tak, ja zawsze miałam problem na plaży, bo chciałam się opalać i czytać równocześnie, a to się nie da. <laughs> Zawsze musiałam okulary mieć założone przeciwsłoneczne i zawsze byłam opalona w okulary.
Okej.
Będzie można posłuchać.
Czyli też audiobook na słuchawki i na plażę, jak najbardziej jest taka możliwość. Państwo już sobie to odpowiednio zorganizujecie. Co z kolejnymi częściami? Czy będzie trzecia część Kobiet z odzysku?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Naprawdę jestem w tej chwili w innej historii, zupełnie nie. Ta kontynuacja powstała tak zupełnie ad hoc i bez jakiejś kalkulacji nadmiernej, po prostu tak spontanicznie. Nie wiem, czy chcę napisać kontynuację, bo czytelnicy mówią, że mają niedosyt, a może właśnie dobrze. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, prawda? Także jeżeli mnie nie dopadną znowu te dziewczyny gdzieś kiedyś, może niekoniecznie za 8 lat, to nie mówię nie, nie zapieram się tutaj, że nigdy przenigdy, bo to nie działa, jak widać, ale też mówię, no nie chciałabym tutaj robić już tak nic na siłę.
Jasne. Na razie, drodzy Państwo, mamy dwie części na wakacje. Jakby ktoś nie czytał wcześniej pierwszej części, to może od razu dwie na raz. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyński Spółka. Jest już w dwóch tomach dostępne. One są teraz tak ładnie razem wydane w podobnych stylistycznie okładkach, prawda? Bo ta pierwsza wersja była inna.
Tak. To była zupełnie taka, się śmieję, że to była taka przaśna, nieco topornawa ta okładka, ale książka się fantastycznie sprzedała, ponieważ miała żółty kolor, żółta okładka. Ze studiów pamiętam, że żółte się dobrze <laughs> sprzedaje i dlatego się uparłam na żółtą okładkę. No ale były inne czasy, inne mody, inne tendencje rynkowe, takie okładkowe, więc już tamtego nie ma, jeszcze jest jakaś resztka gdzieś tam nakładu w piwnicy mi się poniewiera, <laughs> ale już mamy nowe kobiety, jedne i drugie.
Mamy nowe wydanie pierwszej części, zupełnie nową drugą część. Drodzy Państwo, proszę pytać już i szukać na półkach księgarnianych. To jeszcze słowo, o czym będzie ta najnowsza książka, na którą czekamy.
Najnowsza książka. No cóż, pewnego dnia tankowałam samochód i tak się zagapiłam na ten budynek stacji benzynowej. No i właśnie mi się pojawiła moja bohaterka, która właśnie pracuje na stacji benzynowej. No i musiałam się w związku z tym też zatrudnić na kilka dni, żeby się dowiedzieć, jak ta branża wygląda od kuchni, jak się na tej stacji pracuje. No i rzeczywiście, mamy spełniony sen. Bohaterka pracuje na stacji benzynowej.
Premiera tej książki w...
Według planów takich wstępnych myślę, że na targi krakowskie w październiku, na krakowskie targi książki.
A ta już kolejna, która też już jest prawie napisana, czy już napisana?
To już kończę drugą <laughs> część powieści Wszystko nie tak, kontynuacji, ponieważ tak jak wspomniałam, że zawsze jak coś miało być dłuższe, to ja o tym od początku wiedziałam i istotnie Wszystko nie tak miało mieć pierwotnie dwie części. Ale tak się jakoś nam podziało, że książka nie została na początku zaakceptowana w wydawnictwie. Ja się obraziłam na ten temat cały, na tą książkę. Wrzuciłam ją do jakiegoś folderu i mówię, nie, to nie, napisałam coś innego. No ale po latach właśnie pisząc te kobiety, kontynuację Kobiet z odzysku, stwierdziłam, że ja sobie wykorzystam tamte fragmenty, że ja mam tam takie wariactwo i ja sobie wezmę, rozmontuję tam ten tekst. Są sceny, są wątki, są różne tam fajne historie opisane. I zaczęłam to czytać i mówię, rany Julek, przecież to jest fajna książka, dlaczego oni tego nie chcą? No i powiedziałam, mówię, słuchajcie, albo wy to wydajecie, albo idę gdzie indziej.
Mhm.
No i stwierdzili, że jednak wydają, że zmieniła się tendencja rynkowa i rzeczywiście ta książka się fantastycznie sprzedała. To się śmieję, że najgłupsza książka, jeszcze zadedykowana psu, aż sprzedała się <laughs> najlepiej ze wszystkich.
Mhm.
I rzeczywiście robiłam, dopisałam zakończenie, więc ja tą historię zakończyłam. Tymczasem sprzątając komputer niedawno, natknęłam się na tamten folder. No i tam był taki niby konspekt, taki pomysł na tą drugą część. I tak mówię, a może jednak, przecież miała być druga część, no to dlaczego nie? No to jednak będzie. Jeszcze.
I to gdzieś styczeń, luty?
Ja myślę, że to będzie jakoś tak właśnie wczesny, początek przyszłego roku, tak się spodziewam.
Początek przyszłego roku. Mhm. Drodzy Państwo, to dużo odpoczynku nie będzie. Proszę.
Oczywiście, jeżeli się spodoba i znowu nie zaczną coś tam wymyślać.
No, ja myślę, że na pewno się spodoba, bo ostatnio wszystkie Pani książki, no, same sukcesy. Jak tylko coś się pojawia, to jest sukces. Polecamy, zachęcamy do sięgania w takim właśnie wakacyjnym czasie. Może wreszcie już przestanie lać i wyjrzy prawdziwe słońce. Zachce nam się bardziej myśleć o wakacjach. Być może ktoś się też wybiera w tym roku, może do Egiptu, to będzie w sam raz. Kobiety z odzysku, trudne wybory, część pierwsza, część druga, w zasadzie tom pierwszy, tom drugi. Tak to jest tutaj nazwane, ale możemy to mówić, że to są części, tak?
Tak, tak.
Mhm. Izabeli Frączyk, która dzisiaj była naszym gościem, krakowska pisarka. Pani Izo, dziękuję serdecznie za kolejne spotkanie w naszym studiu i zapraszam już na następne przy kolejnej premierze.
Przy spełnionym śnie.
Tak jest.
Oczywiście melduję się.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Radio Pogoda.